Jeśli jesteś osobą bezrobotną, która chce zdobyć pracę, to Twoją pracą jest szukanie pracy. Zgadzasz się? Jeśli tak, to daj łapkę w górę, jeśli nie, to daj łapkę w dół, zaznacz koniecznie. A ja opowiem Ci w tym wideo, co to tak naprawdę znaczy, że szukasz pracy tak, jakbyś pracował, jakie takie podstawowe nawyki szukania pracy warto mieć, żeby z tego czasu wycisnąć jak najwięcej i faktycznie przybliżyć się do tego szukania pracy, do efektów szukania pracy, czy wręcz do zdobycia tej właściwej pracy. Pierwsza, najważniejsza sprawa. Tyle samo czasu, ile chcesz pracować, poświęcasz na szukanie pracy. Z tym, że to nie chodzi tutaj o to, że Ty tylko po prostu siedzisz i czekasz, aż ta praca spłynie, skapnie, zaskoczy Cię. Nie chodzi tutaj też o to, że Ty nerwowo klikasz w portalu, kiedy będzie ta oferta, albo rozsyłasz w masowej ilości jedno C V do wszystkich pracodawców, jakich znalazłeś w sieci. Tutaj bardziej chodzi o efektywne działanie, czyli może trzeba to C V dopasować, czy wręcz napisać na wymiar. Może trzeba się dowiedzieć o innych metodach szukania pracy, bo większość ofert nigdy nie dochodzi do portalu i może być tam ich mniej. Może trzeba zrobić takie rzeczy jak na przykład follow-upy, bo nie dostajesz informacji zwrotnych, żeby dowiedzieć się, co Ci tak naprawdę do tej pory nie zadziałało. Te rzeczy bardzo mogą podnieść Twoją efektywność. One też sprawiają, że możesz musieć wyjść trochę poza strefę swojego komfortu. Także działamy efektywnie, a nie pasywnie. Faktycznie najskuteczniejszymi metodami w tych godzinach, w jakich chcielibyśmy potencjalnie pracować. I to jest druga zasada. Zdaję sobie sprawę, że jak jesteśmy nagle w domu, to może być dużo innych rzeczy do zrobienia. Pranie, sprzątanie, nauczanie domowe, zajęcie się dziećmi, może ten dawno odkładany remont, może trzeba odpocząć, nadgonić różne zaległości rozwojowe. Wiem, że to wszystko może kusić. Często bywa tak, że osoby szukające pracy w ogóle nie są dostępne w ciągu dnia. Nie są dostępne wtedy, kiedy ludzie władni zatrudnić rekrutują, kiedy mogą porozmawiać. Zamiast tego szukają tej pracy po nocach, wieczorami, w weekendy. Zwróć sobie uwagę, żeby mieć też ten czas na szukanie pracy wtedy, kiedy ludzie są po prostu dostępni. Bo może być tak, że ktoś do Ciebie dzwoni, a Ty właśnie wiercisz dziurę w ścianie albo nastawiasz pranie, a potem się dziwisz, że nie chcą Cię zatrudnić, kiedy no cóż, nie byłeś dostępny, kiedy dzwonił do Ciebie ten wymarzony rekruter. W tych samych godzinach, w jakich chcesz pracować, szukasz pracy. Zasada numer dwa. Zasada numer trzy. Szykujesz się do tego szukania pracy tak samo jak do pracy. I to oznacza wiele różnych rzeczy, na przykład strój, Na przykład, że masz gotowe wszystkie narzędzia do tej pracy. Sam strój może wpłynąć na Twoje nastawienie. Tak, jeśli będziesz w piżamie, to również takie niedbałe szukanie, takie ociągające może Ci się ujawniać w szukaniu pracy. Wyobraź sobie, że takim ospałym tonem będziesz odpowiadać na pytania rekrutera, kiedy do Ciebie zadzwoni. Kolejna rzecz, wszystkie narzędzia powinny być gotowe, czyli telefon jest załadowany, masz przy sobie coś do notowania i wszystkie inne rzeczy, które są potrzebne do Twojej potencjalnej pracy. To jest bardzo ważne, żeby nie szukać nerwowo słuchawek, rozplątywać kabli i robić różnych innych ważnych rzeczy. Także to są takie trzy podstawowe tak naprawdę nawyki. I oczywiście możesz sobie robić od nich odstępstwa, jeśli umiesz świetnie sobą zarządzić. No nie ma grzechu, jeśli na przykład popracujesz cztery godziny rano nad tym szukaniem, a później cztery godziny po południu, pod warunkiem, że oczywiście wtedy są ludzie dostępni. Możesz sobie ten czas dzielić, natomiast ja widzę, że wielu szukających pracy, kiedy nagle jest w sytuacji bez szefa, w domu, z obowiązkami, to sobie z tym nie umie do końca poradzić. Dlatego rekomenduję takie może sztywne, ale jednak w tym momencie podejście do tego szukania, bo to po prostu podnosi później efektywność tych działań, już wprowadzenie takich zasad. I chciałabym Cię jeszcze prosić o podzielenie się tym wideo z Twoimi bliskimi, bo dzięki temu możecie sobie uwspólnić podejście, też mieć grunt do dyskusji. Zapraszam, żeby się podzielić. Jeśli znasz kogoś, kto szuka pracy, to podziel się. Jeśli widzisz w tym wartość, to podziel się koniecznie i dawaj znać, jak Ci idzie z wdrażaniem tych zasad i z szukaniem.